Ten post zachęcił mnie do tego, żebym opowiedziała Wam o trzech abstraktach i porównała je. Jeśli jesteście ciekawi, czym różni się i jak wygląda Art Society, Prasa w druku i Znaczkomania, koniecznie zobaczcie ten materiał. Jest to pierwszy taki materiał na tym profilu, chociaż przyznam szczerze, że wolałabym mieć tutaj Tomka, ale Tomek jest niestety chory. Natomiast postaram się, żeby ten materiał był dosyć podobny do formuły naszego podcastu, czyli żeby było rozmawiańsko, planszowańsko i recenzowańsko. Jeśli chodzi o święta, no to właśnie, były u nas dosyć chore. Najpierw zachorowałam ja, a później Tomek, no i ta choroba trochę zweryfikowała nasze plany związane z grami planszowymi. Jak co roku Tomek zapakował cały plecak gier, no i rodzina usiadła ochoczo do stołu, a w zasadzie nie tylko do stołu pod względem jedzenia, ale też i grania, chociaż pierwszą grę rozegraliśmy samodzielnie, bo był to kolejny scenariusz kampanii Wsiąść do pociągu Legacy. Wsiąść do pociągu Legacy jest to nasza gra miesiąca, jest naprawdę niesamowita, choć jeszcze jej nie skończyliśmy. Myślałam, że teraz w tym okresie właśnie świątecznym rozegramy już wszystkie scenariusze, jednak sobie to dozujemy, ponieważ nie mamy siły. Ale oprócz Wsiąść do pociągu zagraliśmy także w Dorfromantik w wersji normalnej i pojedynek, Power Plants, czyli małą grę nienawiści. Oprócz tego byli Odkrywcy Nocnego Nieba i Bobry, taka mała gra z Essen, którą przywiózł nam Kuba. Jest to gra zręcznościowa, ma bardzo proste reguły, no i naprawdę wszyscy się w nią wkręcają, także bardzo polecamy, no i mam nadzieję, że kiedyś zostanie wydana w Polsce. Oprócz tego chciałam bardzo zagrać w Detektywa Miasta Aniołów, ponieważ ogromnie czekaliśmy na tę grę. No ale właśnie pra-, plany chorobowe nas troszeczkę zweryfikowały ze względu na to, że to nie jest taka gra, że siadamy we dwójkę do śledztwa, tylko jedna osoba musi być krętaczem, no i ona musi znać troszeczkę, co tam się dzieje. No a że Tomek padł, no to stwierdziliśmy, że poczekamy, aż będziemy mieli trochę więcej sił. Także czekajcie, bo na pewno o detektywie będziemy Wam jeszcze opowiadać. Skoro załatwiliśmy i rozmawiańsko, i planszowańsko zarazem, myślę, że czas przejść do tematu odcinka, czyli o grach abstrakcyjnych, które okazały się w ostatnich miesiącach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Pierwsza premiera to Art Society i przyznam szczerze już od początku, że ciężko mi być osobą bezstronną, ponieważ ja uwielbiam tę grę i jest to jedna z moich gier tego roku. Jeżeli chodzi o Art Society, to jest gra, w której będziemy licytować dzieła sztuki. No i właśnie, od samej oprawy graficznej, która jest tutaj naprawdę niesamowita, będziemy mieli właśnie specjalne lizaki, dzięki którym będziemy właśnie te dzieła sztuki licytować, po obrazy, które są bardzo często e, odpowiednikami tych normalnych, prawdziwych obrazów, ale jednak z twistem, chociaż nie wszystkie obrazy też w tej grze są prawdziwe. Jeżeli chodzi o jakość tej gry, jak ona wygląda, jak planszetka, która się mieści, jest bardzo ciekawa. No i też kwestia zasad, że pewne obrazy nie mogą być obok siebie, będzie punktować nam bardziej linia wzroku. Jest to gra, która moim zdaniem lepiej działa na więcej niż dwie osoby, aczkolwiek na te dwie osoby też jest w miarę okej. Patrzę jeszcze sobie tutaj do moich notatek, żeby nic mi nie uciekło. Eee... No właśnie. I tutaj w tej grze trzeba będzie zapełnić całą galerię, ale też mamy pomocników, więc jeżeli nam coś tam nie pasuje, to możemy temu pomocnikowi oddać nasze dzieło sztuki. Będziemy punktować za całą galerię, za nasze dzieła, no i tak naprawdę wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym, także rozgrywka trochę sobie trwa, ale moim zdaniem jest bardzo przyjemna. Sprawdziłam jeszcze na B G G, jest dziesięć wydań w różnych językach na świecie, między innymi u nas w Polsce. I bardzo się cieszę, że kaczki wydały tę grę. Prasa w druku to kolejna gra kafelkowa, no i właśnie ona ma też swój temat. Zresztą każda z tych gier będzie miała temat i będzie przesiąknięta tym tematem. W tym przypadku chodzi o dziennikarstwo i prowadzenie gazety, a w zasadzie to składanie gazety. No i tutaj zaś to, co będzie wyróżniało tę grę, to działanie pod wpływem czasu, ponieważ będziemy mieli czas na całą turę, w której będziemy musieli zarówno dołożyć kafelki związane z tematem, z, znaczy dołożyć, wybrać kafelki związane z tematem, z obrazami, z reklamą, żeby później z biurka je ułożyć w odpowiednich kolejnościach i w odpowiednim układzie, tak żeby mogły jak najlepiej punktować. I tutaj możemy sobie utrudniać troszeczkę rozgrywkę. Zaczyna się od pięciu minut, ale też można wejść w cztery minuty, a nawet w trzy minuty.
W trzy minuty jeszcze nie grałam, cztery wydaje mi się jak najbardziej optymalne. No i tutaj, jeżeli chodzi o rozgrywkę dwuosobową, nie czuję różnicy pomiędzy rozgrywką dwuosobową a o wiele więcej osobową. Nie pamiętam, do ilu osób jest ta gra. Natomiast to, czego ludzie nie lubią, to jednak tego, tej presji czasu, więc tutaj trzeba na to zwrócić uwagę, że nie będę sobie dobierać na spokojnie tego kafelka, obracać i układać w dobrym miejscu, w którym mi pasuje, tak jak na przykład w Art Society, tylko tutaj będę miała jednak stoper, a w zasadzie czas, który będzie powoli uciekał. W prasie w druku też mamy różne smaczki, jeżeli chodzi o artykuły, o reklamy i o zdjęcia. No i też mamy o wiele więcej zasad, o których musimy pamiętać, układając te kafelki na planszy, bo zarówno będzie się nam liczył kolor artykułu, em, nastrój, ale też wokół jakich zdjęć jest ten artykuł, no i przede wszystkim też pieniądze za reklamę, bo osoba, która ma najmniej pieniędzy za reklamy, odpada. Sprawdzałam na B G G i ta gra ma najwięcej wydań językowych na świecie, bo aż jedenaście. No i też jestem ciekawa, czy jest takim hitem, czy nie. My ostatnio próbowaliśmy jeszcze wersji Newsroom, więc jeżeli jesteście ciekawi, to wejdźcie koniecznie na nasz kanał i zobaczcie, jak ona wyglądała. To była dosyć ciekawa, logiczna rozgrywka. No i czas na Znaczkomanię, grę, która miała premierę w grudniu i w tej grze, jak sama nazwa wskazuje, będziemy tworzyć kolekcję znaczków. Tu jest jedna mechanika, która jednak mówi o tym, że może być nieco wyższy próg wejścia. Jest to mechanika
Cut and choose.
czyli będziemy dobierać na początku mm, znaczki, natomiast później będziemy je układać na kubkach i osoby, które będą z nami grać, będą wybierać te kubki. No i w zależności od tego, co się wybierze, to trzeba ułożyć na planszy. Dla niektórych podobno to jest trudna mechanika, dla mnie no okej, nie jest taka zła, natomiast rzeczywiście myślę, że niektórych może wprowadzić w pewne zakłopotanie. Natomiast sama faza gry są również trzy dni, tak jak w prasie w druku, więc będzie ta rozgrywka zdecydowanie szybsza. No i tutaj nie gra się na czas. <laughs> Natomiast czas, czasu jest tyle, ile każdy potrzebuje do tego, żeby ułożyć to wszystko na naszej planszetce. Jak graliśmy we dwójkę w tę grę, to gra nam zajęła około dwudziestu minut, więc jest bardzo szybka i sprawna, natomiast na więcej osób rzeczywiście ten czas będzie coraz dłuższy, ale ze wszystkich tych gier, które wymieniłam wcześniej, moim zdaniem jest to najszybciej rozgrywalny abstrakt.
No i ponownie sprawdziłam, na B G G jest pięć wydań na świecie, czyli jest to gr-, tytuł, który jest wydany tylko w pięciu krajach. Ale dlaczego o tym też wspominam i stwierdziłam, że będę to sprawdzać, ponieważ widziałam te znaczkomanie, e, w Czechach u Albi. Ktoś ze znajomych był na, chyba Rafał, był na dniach Albi i tam mm, grał w znaczkomanie, dlatego też się zainteresowałam, jak to z tą grą jest na świecie. Jeśli chodzi o abstrakt, abstrakt przede wszystkim ma cieszyć moje oko, jeżeli chodzi o mnie. Musi też powodować to, że moje szare komórki troszeczkę popracują, no i muszę się przy nim dobrze bawić. No i w takiej kategorii zdecydowanie jak dla mnie wygrywa Art Society, ze względu na to, że są naprawdę piękne grafiki, jest pięknie wydany, no i ten kunszt sztuki, chociaż tak naprawdę to kombinowanie jest troszeczkę mniej skomplikowane niż w prasie w druku. Prasa w druku też jest dla mnie ok, chociaż mam takie poczucie, że no chyba po prostu wizualnie mi się bardziej podoba Art Society, chociaż tutaj przyznam, że ten wariant grupowy był bardzo fajny, chociaż tak naprawdę no ile osób będzie mogło w niego zagrać. Jeśli chodzi o ilość graczy, jeżeli chodzi o dwóch graczy, to myślę, że całkiem nieźle będzie działała Znaczkomania i Prasa w druku. Art Society jest też w porządku, chociaż tam mam poczucie, że chciałabym policytować z większą ilością osób o te arcydzieła. Jeżeli chodzi o trudność, to myślę, że tutaj jednak prasa w druku moim zdaniem góruje, chociaż wiele osób mówi, że znaczkomania jest trudna, ale znaczkomania jest trudna tylko przy tym rozpoczęciu i załapaniu, o co chodzi w tym rozdzielaniu kafelków. To jest moje zdanie. Natomiast w prasie w druku, jak dla mnie, po pierwsze czas, a po drugie to, że trzeba pilnować tych kafelków, które muszą być odpowiednio dołożone w odpowiednich miejscach, musi się zgadzać zarówno artykuł, jak i zdjęcie do artykułu, nie może sąsiadować z podobnym i tak dalej. To jednak troszeczkę utrudnia rozgrywkę. Mam wrażenie, że niby w Art Society może być nieco podobnie, ale tam przede wszystkim muszę pilnować tylko i wyłącznie tematu obrazów. No, przyznam szczerze, że Art Society znowu, powtórzę to po raz kolejny, najbardziej mi się podoba. No i tu jest na przykład dla mnie war-, walka o to, który obraz naprawdę chcę mieć w swojej kolekcji, <laughs> a, a który da mi jednak większą ilość punktów. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o znaczkomanie, jeżeli zostałaby wydana wcześniej i konkurowałaby tylko z Bonsai, które zostało wydane w pierwszym półroczu ubiegłego roku, no to znaczkomania odniosłaby zdecydowanie większy sukces. Natomiast w tym przypadku jest to dosyć spory uśmiech wydawnictwa Phalanx do takich osób jak ja, bo jednak to jest gra, która bardziej mi odpowiada z ich całego portfolio. Natomiast uważam, że kaczki dosyć wysoko założyły poprzeczkę, jeżeli chodzi o gry abstrakcyjne, no i przez to Znaczkomania gdzieś może przepaść. Zresztą to, że Art Society i Prasa w druku zostały wydane praktycznie po sobie, to też nie do końca jest dobrym układem. Wszystkie gry moim zdaniem mają potencjał na dodatki i ponownie powiem, że marzy mi się dodatek do Art Society, ale związany z muzeami i z dziełami sztuki, które można znaleźć w muzeach. Więc kiedy odwiedzamy Muzeum Narodowe w Polsce, to na przykład tylko takie obrazy, które są związane z Polską. A jeżeli jadę do Francji czy do Niemiec, to właśnie i wchodzę do Muzeum Narodowego, to mogę sobie tam znaleźć taki dodatek, no tak jak w kubkach ze Starbucksu. I o tym bym marzyła i tego bym sobie życzyła. Natomiast jeżeli chodzi o znaczkomanię, no to myślę, że tutaj potencjał związany ze znaczkami, specjalistami bez problemu. No i jeżeli chodzi o prasę w druku, myślę, że na bank coś jeszcze można wykombinować. No to chyba na tyle. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, no i pozdrówcie cieplutko Tomka, bo mam nadzieję, że i on się tutaj pojawi. No a Wy dajcie znać też, jakie są Wasze spostrzeżenia, jeżeli chodzi o te trzy abstrakty. No i co? Do zobaczenia na Instagramie, Facebooku, no i teraz na YouTubie.